Cześć! Dzisiaj zajmę się nietypowym jak na mnie tematem, mianowicie mosiądzem. Trafiłem wśród moich projektów na otóż taki właśnie kłopot. Podczas renowacji drzwi z początku XX wieku potrzebowałem do nich okuć i kupiłem sobie ich troszkę, tyle ile potrzebowałem do czworga drzwi. Natomiast no, wyglądają słabiutko, więc użyłem specjalnego mojego triku do metali, czyli domestosa. Leję go trochę do opakowania jakiegoś po czymkolwiek. Traktuję to bardzo jednorazowo i domestosem, który sam w sobie nie jest bardzo zdrowy chyba. Traktuję wszystkie mosiężne powierzchnie bardzo dokładnie, smaruję je. Ważna rzecz jest, właściwie dwie ważne rzeczy. Po pierwsze rękawice. Bez rękawic nie podchodź. Po drugie, ważne jest również to, żeby utrzymać jakby wilgotność wszystkich posmarowanych części przez około godzinę. Wtedy to postarzenie ładnie daje się usunąć. Teraz jak usunąć, bo jak widać to jeszcze nie jest ostateczny efekt. Otóż usuwanie składa się z dwóch elementów, czyli czasu i takiej zielonej, ostrej szmatki do mycia naczyń. Jeżeli ktoś nie bardzo lubi myć, może spróbować zmywarki. Ja tego nie spróbowałem i nie wydaje mi się, żeby to był dobry pomysł. Natomiast no, pewnie można. Sztuka po sztuce bierzemy wszystkie te okucia, szyldy, klamki, zameczki i powoli sztuka po sztuce czyścimy, zwracając uwagę na wszelkie zagłębienia. Skąd wziąć takie klamki? To też ciekawe może być dla niektórych. Otóż ja je oczywiście można je kupić w internecie. Ja osobiście chodzę sobie na bazar na Kole w Warszawie, bazar ze starociami czy też antykami i tam jest róg Obozowej i Ciołka, dokładnie na samym rogu dwóch ulic. Staje w niedzielę pewien pan, ma dużo mosiądzu i po doczyszczeniu ten mosiądz wygląda naprawdę fantastycznie. Prawdziwa zabawa zaczyna się teraz. Świeży mosiądz można pokryć śniedzią. Tak wygląda przed śniedziowaniem, a po śniedziowaniu wyglądał właśnie tak. Podoba mi się ten efekt i można go osiągnąć sztucznie. Do tego używam SALTWASH, to jest taki amerykański środek do postarzania powierzchni drewnianych, malowanych czy lakierowanych oraz niewielkiej ilości, jak widać mikroskopijnej wręcz ilości zielonego barwnika do farb.
Nie trzeba tego jakoś bardzo dokładnie nawet mieszać. Chodzi o to, żeby zrobić sobie troszeczkę takiej papki. Ja to, jak widać, robię w korku od czegoś tam. Taką otóż papką pokrywam wszelkie newralgiczne miejsca, w których normalnie nie następuje dotykanie, które by to ścierało. To są takie różne załamania, zagłębienia, schowane miejsca. Trzeba tego nałożyć naprawdę bardzo niewiele. Potem zostanie to bardzo, bardzo wkrótce, za jakieś może 2 godziny starte. Robię to sztuka po sztuce na wszystkich elementach. Wydaje mi się, że widać dość dokładnie, jaka jest różnica pomiędzy tymi elementami sprzed i po czyszczenia domestosem. Jak więc widać, ten domestos naprawdę działa. Po półtorej, dwóch godzinach, póki jest to jeszcze nie do końca takie twarde, normalnie opuszkami palców ścieram nadwyżkę tej śniedzi. Zostaje jej tak naprawdę niewiele, ale to właśnie ona robi całą robotę. Jeżeli ktoś jest zakręcony na detal i na takie drobniutkie efekciki, których zasadniczo prawie nikt nie jest w stanie dostrzec, z wyjątkiem ekspertów, to patent z SaltWashem wydaje się stosunkowo dobrym pomysłem. No, takie efekty właśnie osiąga się za pośrednictwem tej papki. No i potem następuje montaż. Przy montażach i łączeniu starych okuć ze współczesnymi drzwiami, bądź też z starych drzwi ze współczesnymi zamkami, szczególnie magnetycznymi, jest naprawdę sporo roboty. Te rzeczy do siebie nie do końca pasują. Czasami kwadraty, te, które łączą klamki, mają niewłaściwy przekrój. Więc jest dużo szlifowania. Te elementy też nie pochodzą z jednych oryginalnych drzwi, nigdy być może nie pracowały razem. I w trakcie montażu te rzeczy wszystkie trzeba ze sobą spasować. Więc to jest szlifierka, papier ścierny, te wszystkie rzeczy się przydają. No cóż, wydaje się, że projekt generalnie dobiega do końca. Chciałem podziękować wszystkim, którzy wykazują objawy sympatii, lajki i różne inne subskrypcje. Ważne natomiast jest, że tak czy inaczej na moim kanale będą kolejne filmy wkrótce. Projekt uważam za zamknięty.